Choć zazwyczaj zbliżające się lato nie sprzyja premierom gier, w tym roku czerwiec będzie dla graczy niezwykle obfity i to w duże, znane marki. Czekają na nas starzy znajomi oraz nowi przyjaciele. Rekomendacji trudno jednak nie zacząć od gry, która już trafiła do sprzedaży. The Legend of Zelda Tears of the Kingdom na konsolę Nintendo Switch już okrzyknięta została kandydatką do gry roku. Ten sequel do jednej z najpopularniejszych gier dwa tysiące siedemnastego zaskakuje fanów na każdym kroku. To fantastyczna gra akcji tocząca się w otwartym świecie, w którym grający ma pełną dowolność tego, co i w jakiej kolejności zrobi. W olbrzymiej piaskownicy, jaką jest Hyrule, główny bohater wykonywać może zadania, rozwiązywać zagadki oraz budować skomplikowane maszyny dzięki imponującemu systemowi pozwalającemu łączyć ze sobą obiekty w potężne konstrukcje. Jeśli myśleliście, że trudno zrobić grę, która mogłaby przebić już legendarne Breath of the Wild, będziecie bardzo pozytywnie zaskoczeni. A co czeka nas w czerwcu? Już z początkiem miesiąca rozpoczyna się nowa era bijatyk. Na komputery i konsole Sony i Microsoftu trafi Street Fighter sześć, zapowiadający się na jedną z najlepszych gier swojego gatunku. Możemy liczyć na nowych i powracających zawodników, usprawniony tryb sieciowy oraz ogromny fabularny tryb kampanii dla jednego gracza nazywany World Tour. Stwórz własnego bohatera i zostań prawdziwym ulicznym wojownikiem, łącząc eksploracyjną grę akcji z systemem walki, z którego znany jest cykl Street Fighter, i możliwością rozwoju bohatera w złożonym drzewku umiejętności. Ogrom zawartości i fenomenalna oprawa graficzna uczyni ten tytuł pozycją obowiązkową zarówno dla graczy pojedynczych, jak i na imprezach.
We trzech kroczą, moc trzech drogę otwiera.
Już szóstego czerwca natomiast powróci Pan Zła. Wyczekiwane od lat Diablo cztery nareszcie wyląduje na PlayStation, Xboxie i P C-tach. Nowością w najnowszej odsłonie jest ogromny, żyjący świat, który zmienia się nieustannie z pomocą łączności z serwerem. Pięć różnorodnych klas postaci oraz rozgrywka i progresja międzyplatformowa zapewnią zabawę niezależnie od tego, na jakim urządzeniu zdecydujemy się grać, a ścisła integracja z serwerami pozwala płynnie przechodzić między rozgrywką jednoosobową a łączeniem się w grupy, by handlować czy walczyć z potężnymi bossami. Będzie epicko, a autorzy obiecują, że gra będzie wspierana przez wiele lat dynamicznie dodawaną zawartością, nowymi historiami i rozgrywką sezonową.
Graczy, którzy wolą rozgrywkę luźniejszą i kolorową, ucieszy informacja, że już dwudziestego czerwca powróci ich ulubiony pomarańczowy jamraj. Crash Team Rumble to drużynowa gra akcji, w której kultowi bohaterowie mierzą się ze sobą, by skraść jak najwięcej owoców Wumpa. Określana jako strategiczna gra platformowa, ma być ona nietypową mieszanką sieciowej gry imprezowej i zręcznościówki. Gracze dobierać muszą jedną z kilku ról, by współgrać ze sobą i zbierać punkty, jednocześnie blokując postępy wrogów. Trochę w tym elementów League of Legends, trochę sportów zespołowych pokroju piłki nożnej i sto procent unikatowego stylu tej szalonej marki.
We save everyone we can. We're Marines. That's the job.
Ten sam dzień w kalendarzu powinni zaznaczyć fani gier strategicznych. Aliens Dark Descent to fabularna, taktyczna gra akcji, w której wcielamy się w grupę Marines starających się powstrzymać plagę znanych filmowych obcych przed podbiciem skolonizowanej planety. Rozgrywka obiecuje zupełnie świeże spojrzenie na gatunek. Na start pięć klas postaci z możliwością kilkudziesięciu różnych opcji rozwoju w specjalizacjach, mnóstwo typów broni i zdolności specjalnych oraz kilka niespodzianek w sposobie prowadzenia narracji i nawigowania obszarów, na których tworzyć będziemy strefy bezpieczeństwa czy odkrywać skróty. Dobrych gier w uniwersum obcego nigdy zbyt wiele. No i nie mogę zakończyć, nie wspominając o tym, że już dwudziestego drugiego czerwca po raz pierwszy będziemy mogli zagrać po polsku w legendarne Final Fantasy. Tego dnia do sprzedaży trafi szesnasta już odsłona cyklu. I spokojnie, gry tej serii nie są ze sobą powiązane fabularnie, więc niech nie zmyli was numerek w tytule. To idealne miejsce, by zacząć swoją przygodę z tą marką. Tym bardziej, że nareszcie będzie ona dostępna w polskiej wersji językowej. Ta ogromna gra R P G zabierze nas do tajemniczej krainy Valisthea, w środek politycznego konfliktu. Jako Clive Rosfield będziemy musieli zebrać towarzyszy i, jak to zwykle w grach tego gatunku bywa, ocalić świat. Tytuł ma oferować olbrzymią, kilkudziesięciogodzinną kampanię fabularną, mnóstwo aktywności pobocznych oraz tryb nowej gry plus, by można było powracać do niej niezliczoną liczbę razy. Czerwcowe premiery rozgrzeją wasze klawiatury i kontrolery do czerwoności, więc nie przegapcie najgorętszych gier tego lata. Wszystkie te tytuły znajdziecie na euro kropka com kropka p l oraz w sklepach stacjonarnych R T V Euro A G D. Potrzebne linki znajdują się w opisie tego filmu.